W Słupsku świętowano sto trzecią rocznicę uzyskania przez kobiety praw wyborczych. Z tej okazji zorganizowano happening i debatę o prawach kobiet.
Moim i Państwa gościem jest profesor Magdalena Środa, uczestniczka happeningu, spotkania pod hasłem Niepodległa Polka. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry, miło mi bardzo.
Kolejny raz w Słupsku. Pani profesor, dzisiaj kobiety w Słupsku i w całej Polsce świętują sto trzecią rocznicę uzyskania praw wyborczych, uzyskania niepodległości, jak mówią organizatorzy tego spotkania.
Uzyskania niepodległości, ale dla kobiet to były przede wszystkim prawa wyborcze i prawo do zgromadzeń, niesłychanie ważne. I warto może podkreślić, bo w takim ogólnym dyskursie mówi się cały czas, że kobiety dostały te prawa. Otóż nie dostały, kobiety wywalczyły te prawa. Warto przypomnieć, że w trzech zaborach funkcjonowało bardzo wiele organizacji kobiecych, organizacji zajmujących się prawami kobiet, które organizowały podziemne zjazdy i kongresy kobiet, gdzie wynegocjowano wspólną delegację i ona, można powiedzieć, nękała marszałka Piłsudskiego, zresztą z wielkim wsparciem jego żony Aleksandry, i prawa zostały nam przyznane pod naciskiem zorganizowanych kobiet.
Minęły sto trzy lata i w którym, na jakim etapie jesteśmy dzisiaj, jeśli chodzi o prawa kobiet?
No, jeśli chodzi o prawa reprodukcyjne, to jesteśmy pewno na etapie lat czterdziestych albo pięćdziesiątych. Jesteśmy jedynym krajem w Europie, jednym z nielicznych na świecie, gdzie kobiety nie mają w ogóle praw reprodukcyjnych. Czyli pod tym względem cofnęłyśmy się o prawie sto lat.
Ale za tym prawem odbierającym kobiety prawa, jak pani mówi, głosowały również kobiety.
Tak, dlatego że żyjemy w systemie patriarchalnym i kobiety bardzo często nieświadomie albo świadomie podtrzymują ten system, nie do końca rozumiejąc, że działają na szkodę innych kobiet, a zwłaszcza swoich córek albo swoich wnuczek. Tak się oczywiście dzieje i nie ma co się dziwić. Natomiast wracając do pana, do pana pytania, myślę, że największy sukces, jaki mamy, to jest sukces świadomościowy. Kobiety są dzisiaj wolne w sensie intelektualnym i trudno mi sobie wyobrazić, żeby usłuchały na przykład postulatów Kościoła, powrotu do tradycyjnej roli czy rodzenia dzieci bez opamiętania. Więc myślę, że mentalność dzisiejszych kobiet, ich silna pozycja no, w takim świadomościowym sensie jest tym bardzo ważnym punktem o którym można powiedzieć, że jest zwycięskim punktem. Natomiast rzeczywiście w całej reszcie spraw, czyli na przykład kwestia przemocy wobec kobiet, obecny rząd bardzo antykobiecy zamierza odwołać konwencję stambulską, która przeciwdziała przemocy. Mamy nierówne pensje cały czas za tą samą pracę, kobiety zarabiają dwadzieścia procent mniej. Mają bardzo poważne utrudnienia, jeśli chcą zrobić karierę w ramach swojego zawodu. Nie uczestniczą praktycznie w podejmowaniu decyzji politycznych i nie są obecne w środowiskach op- opiniotwórczych. W niewielkim procencie.
To co zrobić? Co zrobić, pani profesor, żeby stało się to, co pani postuluje, co stać się powinno, żeby te prawa kobiet były równe z prawami mężczyzn?
No, najpierw w dzisiejszej Polsce na pewno trzeba przede wszystkim stawiać opór złej władzy i złym rządom. To jest bardzo ważne. No a po drugie, wiemy mniej więcej, o co mamy walczyć, a więc trzeba mieć odwagę, trzeba mieć wytrwałość, patrzeć się na cel, jakim jest demokracja egalitarna i nie narzekając iść do przodu.
Razem z mężczyznami.
Jasne, z mężczyznami, którzy doskonale wiedzą, że egalitaryzm i równość praw kobiet i mężczyzn to nie są jakieś fanaberie feministyczne, tylko to jest taki postulat związany w ogóle z demokracją. Wszyscy ludzie są wolni i równi, dlatego dlaczego w takim razie ktoś, kto jest kobietą, ma być niewolny i nierówny? Ja myślę, że kiedy ktoś prawidłowo rozumie słowa, słowo demokracja i troszczy się o przyszłość dziewcząt i chłopców, a będzie szedł ramię w ramię z feministkami, aby tę równość uzyskać. Mężczyznom też ona jest bardzo, bardzo potrzebna.
Moim i Państwa gościem jest Danuta Wawrowska, mecenas, organizatorka happeningu i akcji Polka Niepodległa. Pani Danuto, dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Co się musi zmienić w świadomości mężczyzn, kobiet w Polsce, żeby ta, to hasło Polka Niepodległa stało się rzeczywistością?
Przede wszystkim e, trzeba zmienić patriarchalny sposób myślenia. My mamy być społeczeństwem obywatelskim, a społeczeństwo obywatelskie oznacza równość, partnerstwo. To musi się zmienić. Musimy po prostu um, nad tym cały czas pracować, bo jeżeli nie będziemy pracować, to będziemy się cofać do tyłu. Um, jak przykład wskazuje, jak mamy w dzisiejszej rzeczywistości, um, prawa nie są dane raz na zawsze. My ciągle niestety musimy o nie walczyć. Nasze prababki sto trzy lata temu, wchodząc do Sejmu, czy startując do Sejmu, pierwszego Sejmu Wolnej drugiej Rzeczpospolitej, miały hasło: Połowy władzy, pełni praw. I my cały czas e, o to walczymy. To hasło jest cały czas aktualne.
Co teraz stoi na agendzie jako ten najważniejszy postulat, jako to, co najszybciej i najgłębiej powinno się zmienić, jeśli chodzi o prawa kobiet?
Trudno powiedzieć, żeby to był jeden postulat. Pani profesor Środa powiedziała, że prawa reprodukcyjne są takim papierkiem lakmusowym, jak traktuje się kobiety w Polsce. Truizmem jest, że kobiety mają takie same prawa jak mężczyźni. Owszem, one są zapisane i zagwarantowane w Konstytucji, ale one już były zagwarantowane w Konstytucji Marcowej tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. I co z tego, jak w praktyce te nasze prawa są w sposób niekonstytucyjny ograniczane? Co się musi zmienić? Musimy po prostu e, mieć taki sam udział w życiu politycznym, czyli po prostu musimy mieć również władzę, bo wtedy będzie kobieca perspektywa, a nie męska perspektywa. No ja sobie, trudno mi sobie wyobrazić, żeby w sposób odpowiedzialny i profesjonalny mężczyzna decydował o kobiecie.
Ale żeby kobiety decydowały, to one muszą być w tych gremiach, w których decyzje zapadają, również w gremiach wybieralnych.
Absolutnie tak.
Jak namówić kobiety do tego, żeby poddały się weryfikacji, żeby startowały w wyborach, czy to do Sejmu, czy w wyborach samorządowych, na wszystkich szczeblach?
Ja myślę, że kobiety w tej chwili na pewno pójdą do tych wyborów w takim sensie, że i będą chciały startować, czy będą kandydować, jak również pójdą do wyborów, bo za pomocą kartki wyborczej będą chciały powiedzieć, kogo darzą zaufaniem, a, a kto powinien już odejść. Powiem tyle, że gdyby w dwa tysiące jedenastym roku w Polsce nie wprowadzono tak zwanych parytetów, nie wprowadzono kwot, gdzie na listach wyborczych musiało się znaleźć trzydzieści pięć procent kobiet, to tych kobiet po prostu na tych listach wyborczych by nie było. Okazało się, że w zasadzie wszystkie kobiety, które startują, a nie są na ostatnich miejscach, jak tych niewybieralnych, wszystkie te kobiety zostają, zostają wybierane, czy do Sejmu, czy do Senatu. Ja mogę powiedzieć, że w Sejmiku Województwa Pomorskiego mamy trzydzieści trzy procent kobiet. Jestem bardzo zadowolona, że tak wysoki procent kobiet jest w Sejmiku. W tym w prezydium Sejmiku są dwie kobiety, to też jest bardzo dużo, i w zarządzie Sejmiku jest jedna kobieta, co też jest taką satysfakcjonującą rzeczą. W naszym Sejmie niestety nie wygląda to tak dobrze, aczkolwiek lepiej niż poprzednio, bo w tej chwili mamy dwadzieścia dziewięć procent udziału kobiet, bo są sto trzydzieści cztery posłanki na czterystu sześćdziesięciu posłów. To nie jest jeszcze zadowalająca kwota, ale jest już nas więcej i mówię o posłankach ze wszystkich opcji politycznych.
I myśli pani, że to jest trend, który będzie mm, coraz bardziej wyraźny w kolejnych wyborach?
Absolutnie tak. Ja mam takie hasło. Wszyscy myślą, że feminizm to jest eliminacja czy walka z mężczyznami. Nie. Ja zawsze to ten stereotyp chcia, chcę obalić w każdym z wywiadów. Zawsze, kiedykolwiek o tym mówię, to mówię tak. Feminizm polega na tym, żeby podzielić się władzą. Czyli mówię, panowie, posuńcie się na tej ławeczce, zróbcie nam miejsce, nic więcej.